Cześć siemanko, z tej strony Rashok i witam was w dzisiejszym odcinku takim bardziej specjalnym z Project Zomboid, ponieważ dzisiaj opowiem wam o moich top dziesięć modach, które uważam, że są istotne dla rozgrywki dla mnie i bez nich w sumie ciężko by było mi się odnaleźć w obecnej gierce, więc yy, przedstawię wam część chociaż tych moich modów, bo ogólnie mam ponad sto, prawie sto modów zainstalowanych i tak naprawdę już o bazowej grze zapomniałem, nie wiem, jak bazowa gra już nawet wygląda. Nie jestem w stanie nawet wrócić do bazowej gry, bo wiecie, jak zainstalujecie jeden mod, drugi mod, trzeci mod, gra się totalnie zmienia, jest bardziej urozmaicona i tak dalej. I ciężko jest później wrócić do bazowej gry, więc przedstawię wam w tym odcinku moje dziesięć modów, więc nie przedłużam, zacznijmy od listy i powiem wam co i jak, dlaczego, więc zaczynajmy. Fancy Handwork jest to mm, modyfikacja, która pozwala wam zainstalować dodatkowe animacje, ponieważ jak wiecie, w bazowej grze nie mamy animacji otwierania drzwi, ani bram garażowych, ani mieszania w garnku, czy trzymania dwóch broni i widzimy te animacje jakby złączone broni palnej plus jakiś tam y, melee weapon. Ta modyfikacja pozwala wam dodać te animacje. Dzięki temu będziecie mogli normalnie przyłączać światło i będzie, będziecie to widzieć, otwierać drzwi też będziecie to widzieć, czy otwierać bramy garażowe i też to będziecie widzieć. Więc moim zdaniem to jest modyfikacja, która jest jedną z lepszych modyfikacji i oczywiście bez niej można grać, ale dla mnie jest na razie top dziesięć i czekam w sumie na lepsze update'y jeszcze z tej y, modyfikacji, bo mamy jeszcze inną modyfikację, Brutal y, Work bodajże się nazywało, bardziej urozmaica właśnie jeśli chodzi o broń palną i tak dalej. Ale na razie polecam wam samego Fancy Handworka, ponieważ jest genialny. Modyfikacja True Action. Tutaj dużo nic nie będę mówił. Jest to modyfikacja, która sprawia wam, że możecie na przykład się położyć na łóżku, usiąść na łóżku, albo usiąść sobie na foteliku, albo usiąść sobie w parku gdzieś tam na ławeczce i poczytać sobie książkę. I to w sumie tylko tyle dodaje. Nasza postać faktycznie śpi na łóżku, a nie, że dajecie odpocząć, tam śpi i ona po prostu stoi koło tego łóżka i śpi. True Action, polecam. Crash Cars Mod, świetna modyfikacja. Pewnie znudziło wam się te stare, spalone auta, które w ogóle jakby są w bazowej grze i nic z nimi nie możecie zrobić i wyglądają dziwnie, wszystkie takie same są praktycznie. To ta modyfikacja pozwala to, to co widzicie teraz na ekranie, zmienić te wszystkie pojazdy na takie jakby faktycznie były zwykłe pojazdy, tylko w bardzo złym stanie, zniszczone, ale dalej możecie na przykład sprawdzać ich silnik, sprawdzać ich stan na przykład w bagażniku, e, ogólnie możecie je na przykład e, wyciągać z ich części niektóre i faktycznie jest to bardzo fajna animacja, która urozmaica właśnie ten świat o takie właśnie zniszczone pojazdy, które faktycznie lepiej wyglądają niż te spalone, więc Crash Cars Mode numer osiem.
Autocar Trailers to jest, jakby nie było, modyfikacja, która dodaje do Project Zomboid naczepy kempingowe, naczepy z reklamami, naczepy z paliwem, naczepy małe, jakieś takie mikro, naczepy na przykład yy, na łodzie, same motorówki nawet dodaje. Moim zdaniem jest to modyfikacja, która dla mnie jest teraz must have, ze względu na to, że brakuje mi faktycznie w bazowej grze jakiś tam naczep, gdzie faktury, faktycznie możemy ładować jakiś tam towar na to, jakieś tam rzeczy. Jedziecie na wyprawę i nie możecie na przykład załadować sobie naczepki, tylko musicie wszystko ładować na przykład do bagażnika, do pojazdów. No to jest takie trochę dziwne, bo jakby no jest ta epidemia zombie, ale czy naczepy faktycznie też zostały zniszczone wszystkie i nagle nie ma żadnych na świecie? No nie wydaje mi się, więc ta modyfikacja uzupełnia o właśnie ten fragment, o te naczepy kempingowe i tak dalej. I polecam jak najbardziej numer siedem. Kolejna modyfikacja pozwala Wam zajrzeć do środka autobusów, zajrzeć do środka wozów kempingowych. Ogólnie modyfikacja jest jedną z lepszych również. E, faktycznie dodaje taki feeling, że możecie faktycznie zamieszkać sobie w wozie kempingowym i być nomadem, jeździć po świecie Zomboida. Wszystko tam macie. Różne są e, oczywiście wozy kempingowe i tak dalej, bo możecie jeden wielki wóz kempingowy znaleźć, albo po prostu naczepy. Oczywiście wozy kempingowe również nie mają nieograniczonej ilości wody i zasilania. Zasilanie jest brane z akumulatora oczywiście pojazdu. Gdy wyłączą zasilanie na świecie, to musicie zasilać tym akumulatorem. Gdy zabraknie wody oczywiście na świecie, no to musicie uzupełniać ją e, ręcznie albo po prostu podłączyć ją do rur gdzieś w pobliżu jakiegoś domku, jakiegoś zbiorniku wody e, i po prostu macie tą wodę. Tylko wtedy jak będziecie jechać dalej, no to, to ten zbiornik się odłączy, więc będziecie musieli znowu kombinować z wodą. Bardzo fajny mod, polecam. Kolejna prosta modyfikacja, tutaj dużo też nie będę nic mówił. E, po prostu jeśli znudziły Wam się już bazowe pojazdy, tak jak mnie, polecam zainstalować Filibustera, ponieważ e, pozwala Wam e, dodać nowe pojazdy, które faktycznie nie istniały w grze. Sama modyfikacja ma również takie jakby mniejsze modyfikacje, które pozwalają Wam dodać na przykład jakieś tam ciężarówki, e, ciężarówki, które łączą się właśnie z Autostarem e, trailersów, gdzie możecie na przykład e, dodać wielkie naczepy, e, nawet helikoptery bodajże są e, w tym modzie i również jakieś takie nowe pojazdy, których jeszcze wcześniej nie widzieliście, więc jak najbardziej polecam zainstalować, jest to świetny mod, no i bardziej wzbogaca ten nasz Project Zomboid. Expanded Helicopter Events. Tutaj postaram Wam się jakby nie spoilerować, tylko pokażę Wam opcję, ponieważ może ktoś chciałby zobaczyć pierwszy raz, jak to będzie wyglądać, więc nie będę tutaj spoilerów dawał. Jest to modyfikacja, która o bardzo, a to bardzo rozszerza możliwości helikoptera, które są w bazowej grze.
Nie oszukujmy się, bazowy helikopter jest strasznie nudny. Śmigłowiec, który wie, gdzie jesteśmy i po prostu kręci się nad głową i ściąga hordę zombie. Ta modyfikacja pozwala wam rozszerzyć te możliwości niż ten bazowy helikopter i możecie wybrać dzień startowy, dzień, do którego ma trwać nawet ten event helikopterowy, ponieważ no, jest dziwne, że mija na przykład załóżmy pół roku, a helikoptery na przykład policyjne dalej latają. Ale dzięki temu modowi możecie właśnie to zmienić. Ogólnie modyfikacja pozwala wam wybrać takie na przykład eventy jak odrzutowce, policja, reporterzy, wojsko, e, zrzuty ogólnie zaopatrzenia, które są świetne, Samarytanie, ocaleni, bandyci. E, tych trzech ogólnie nigdy nie uruchamiam, ponieważ a, ocaleni, helikoptery to jest takie trochę naciągane, bandyci, helikopter też naciągany, no i Samarytanie też takie trochę naciągane. Ustawiam oczywiście od e, Femy do samej góry wszystko i to działa na takiej zasadzie, że na przykład gdy policjanci, zaczyna się epidemia i pierwszy helikopter leci, na początku was ostrzegają, tak samo jest z wojskiem, ostrzegają, że jest epidemia, że jest, yy, że musicie chować się do domów, że proszę poczekać, policja ma wszystko pod kontrolą. E, no i z czasem, gdy będą znowu latać, może dojść do tego, że na przykład wojsko zacznie was atakować. To nie jak w bazowym helikopterze, że was helikopter nie zaatakuje, ten helikopter faktycznie was atakuje. Powoduje takie coś, że na przykład zacznie do was strzelać z broni palnej i to nie są ślepaki. Naprawdę mogą was zranić i naprawdę możecie na przykład mieć kulę w, w dłoni, czy kulę w nodze, czy kulę w głowie nawet i zginąć. Tak samo jak będziecie na przykład y, uciekać przed nim y, z, po, z pojazdem. Będzie ostrzeliwać na przykład z M szesnaście wasz pojazd i można faktycznie go zniszczyć. Tak samo do zombiaków strzelają. To nie jest taki pasywny event, jaki był w bazowej grze, tylko bardzo to tutaj rozwija. Z odrzutowcem tutaj nic szczególnego, odrzutowiec po prostu przelatuje i ściąga całą hordę. Taki szybki event, żeby was zabić. No i same zrzuty, to jak zrzuty, sama nazwa mówi, airdrops, czyli pozwala wam zrzucić, bardziej helikopterowi pozwala zrzucić zrzut zaopatrzenia, który faktycznie jest na mapie i możecie do niego podejść i go zlutować, który na przykład ma żywność, broń i tak dalej, zależy jaki zrzut. Oczywiście możecie ustawić, jak często mają być. A, i oczywiście z policją i z wojskiem jest tak, że te helikoptery mogą się również rozbić w trakcie na przykład zwiadów, czy tam walk i tak dalej. I faktycznie ten helikopter będzie rozbity, leżał na przykład na środku ulicy, gdzieś tam na polu i faktycznie w tym helikopterze będzie amunicja, broń, czy cokolwiek innego. Tak samo żołnierz będzie miał gear żołnierza i tak dalej. Więc bez tego moda bazowy helikopter chowa się. Expanded Helicopter Events, musicie go zainstalować. Więcej wam nie spoileruję, zobaczcie go sami sami. Idealny modzik. No i kolejna modyfikacja, która niestety nie jest jeszcze dobrze zoptymalizowana, nie działa jeszcze w pełni tak, jakbyśmy chcieli. Super Bee Survivors. Jak wielu z was czeka na N P C, tak jak ja pewnie. Faktycznie ta modyfikacja pozwala wam zainstalować Survivorsów podstawowych, takich jak byli na początku w grze. E, te dwie postacie nasze, ci co byli w pierwszych wersjach, tylko trochę bardziej rozbudowani.
I faktycznie oni są w tym świecie, walczą z zombiakami, mają bronię, strzelają, mogą was atakować z broni palnej, z melee i tak dalej, mogą was zabić. E, macie również event raidersów, którzy rajdują waszą bazę i tak dalej, co ileś tam dni, jak sobie ustawicie. I ogólnie lutują, tylko to lutowanie jest takie podstawowe, e, nie jest jakieś bardzo urozmaicone. Również zakładają bazy w grupach i tak dalej i chowają się w budynkach, e, barykadują też się. E, jeśli chodzi o to, czy oni po prostu muszą na przykład atakować was później z tych domków, nie, to tylko raidersi atakują, ale sam, sam, sam sobie w mod jakby jest trochę słabo zoptymalizowany i jeśli przesadzicie, tak jak ja przesadziłem na przykład na tym nagraniu, widzicie, że to nie chodzi płynnie akurat teraz, to możecie doświadczyć tego, że będą wam po prostu klatki spadać, a plus z zombiakami może być niezły hardcore. Super Bee Survivors ogólnie e, pozwala również wam in, z, jakby rozmawiać z N P C-ami, możecie do nich podejść i na przykład przywitać się, zaprosić ich do grupy i tak dalej. Tylko jest jeszcze mały szkopuł, możecie wyznaczyć jakby strefę, bo musicie strefę wyznaczyć dla każdej na przykład tam survivora, żeby wiedział, co gdzie jest, bo one są głupie te N P C i za bardzo nie wiedzą, co jest gdzie, więc musicie wyznaczyć tę strefę, ale jest trochę zbugowany taki motyw, że gdy zaznaczycie swoją bazę, obszar bazy, to i tak te wrogie N P C, obce N P C będą wam wchodzić do bazy, mimo że nie powinni wam wchodzić do bazy, chyba że są wrogo nastawieni. Więc to jeszcze tak nie działa w zupełności. Tak samo z poddawaniem jest trochę błędów, yy, gdy do nich celujecie, gdy strzelacie im w głowę, czasem przeżyją, to jest dziwne, yy, ale ogólnie modyfikacje, jeśli nie możecie się doczekać już nowych survivorów yy, od yy, twórców gry, no to możecie sobie urozmaicić tę grę właśnie o takich survivorów. Zainstalujcie sobie Super Bee Survivors, sami się przekonajcie. Dla mnie w sumie takie top trzy, czeka na większe jakieś tam update'y z tej gry, z tej gry bardziej z tej modyfikacji, przepraszam. I zobaczymy, jak to w przyszłości będzie wyglądać. Barricaded World Extended Erosion. Jak dobrze wiecie, podstawowa erozja jest dość ograniczona. Macie porośnięte oczywiście budynki, zniszczone budynki, trawa wyrasta tam z asfaltu i tak dalej, asfalt się niszczy, ale dlaczego na przykład okna, czy tam drzwi i tak dalej nie są zniszczone? Jakby nie widać śladu po to, że faktycznie ludzie się bronili przed zombie i tak dalej. Tego nie ma. Ten mod właśnie dodaje takie coś, jak widzicie na ekranie, i możecie zobaczyć, że faktycznie są pozabijane okna metalami, drewnem, drzwi są porozwalane, okna są porozbijane i z czasem ta modyfikacja robi tak, że im bardziej erozja postępuje, tym z czasem ten świat jest bardziej zniszczony i to bardziej widać. I dla mnie to jest taki must have. Oczywiście ja używam jeszcze innych modyfikacji, które bardziej niszczą ten świat, ale już zrobię to na przykład w osobnym materiale. Gdy wam się ten spodoba, to mogę zrobić na przykład top modów, które jakby pokazują zniszczony świat dzięki tym modyfikacjom, więc nic tu więcej nie, nie dodam. Barricaded World, Extended Erosion. Zainstalujcie, nie będziecie żałować.
No i top jeden w moich modach to jest Brita's Weapon Pack plus Arsenal dwadzieścia sześć Gunfighter Mode dwa zero obecnie się nazywa. E, modyfikacja, której, bez której żyć nie mogę, ponieważ w bazowej grze tych broni praktycznie nie ma. Jest ich tak mało, że nudzą mi się zaraz po kilku dniach, jeśli po strzelaniu już nie mam co robić. Co ta modyfikacja robi? Dodaje wam mnóstwo broni palnej. Jest ich tak dużo, że do dzisiaj wszystkich nie przetestowałem. Macie wszystkie nowe melee weapon, nowe bronie palne, jakieś tam nawet e, nowe dodatki, lasery, celowniki, e, nawet macie bodajże nowe slingi i tak dalej. Wszystko jest totalnie nowe. Ta modyfikacja, jeśli jesteście fanem jakichś tam militariów, jakichś tam broni palnej i tak dalej, zakochacie się w tej modyfikacji, zechcecie zagrać tego Project Zomboid. Ogólnie pamiętajcie też, żeby e, zainstalować Gunfightera Moda dwa zero dokładnie, ponieważ bez tego niektóre bronie nie będą działać. Więc miejcie to na uwadze i w sumie to jest takie moja perełeczka w wszystkich modach. Brita Weapons Pack plus Arsenal Gunfighter Mode wygrywa ze wszystkimi modami, jest genialny. No i to by było na tyle. To jest dziesięć modów, które przedstawiłem wam. To są takie dziesięć perełeczek, które muszę mieć zawsze zainstalowane w każdej nowej rozgrywce. A oprócz oczywiście Super Beast Survivorsów, bo czasem ich wyłączam, gdy już na przykład komputer mi nie wytrzymuje, ponieważ jest takie obciążenie. E, ale ogólnie to są takie dziesięć modów, których musicie zainstalować, musicie mieć, ponieważ zbyt bardzo rozwijają giereczkę, żeby ich nie mieć. Oczywiście niektórzy lubią bazową grę, ja to szanuję, ale ja jestem fanem modyfikacji i dla mnie, jeśli jest warsztat na Steam i można zainstalować mody, to siedzę nawet godzinami, dwie, trzy, cztery, pięć godzin, żeby tylko urozmaicić sobie tę grę, żeby przy nowej rozgrywce ta gra wyglądała totalnie inaczej. Ogólnie, jeśli wam się ta seria podobała, postaram się nagrać z każdej modyfikacji osobny materiał, bardziej ją wytłumaczyć i tak dalej, jak to działa. Tak samo jak mówiłem przy Barricaded World Extended Erosion, e, chciałbym nakręcić jeszcze materiał, gdzie przedstawiam wam modyfikacje, gdzie bardziej niszczą ten świat, ponieważ sam Barricaded World jest niewystarczający, jest jeszcze mam inne modyfikacje, które niszczą ten świat i bardziej przypominają, że faktycznie ten świat jest opustoszały, bardziej brakuje tych zasobów i tak dalej z czasem i to faktycznie się dzięki tym modyfikacjom można uczynić i tak dalej. Więc jeśli byście takie chcieli czy coś, dajcie znać. A ja dzisiaj zmykam. To było na tyle. Dzięki, że oglądaliście, dzięki, że byliście. I co, widzimy się w kolejnych modyfikacjach, omówieniach i tak dalej. A ja tymczasem uciekam. Cześć!